Przez wiele lat istniała tylko jedna prawda. Produkt dobrej jakości musiał być zawsze drogi, ale czasy się zmieniają.
Obecnie konsumenci stali się bardziej wymagający i niektóre firmy zrozumiały, że kluczem do sukcesu jest zaoferowanie wysokiej jakości w niskiej cenie. To jest właśnie tajemnica naszej Biedronki.
Tak, Biedronka stała się ulubionym sklepem Polaków. Ciągle się rozwija, inwestuje w wysoką jakość, dlatego na polskie stoły trafiają najlepsze produkty.
Biedronka.
Dzisiaj na każde dziesięć produktów spożywczych sprzedawanych w Biedronce, dziewięć jest wyprodukowanych tutaj w Polsce. Dzięki temu Biedronka oferuje zawsze świeże produkty w niskiej cenie. I to właśnie o to chodzi, prawda?
Daj się zaskoczyć jakością Biedronki. Przyjdź i przekonaj się sam.
Zawsze jest blisko nas, z nią życie jest łatwiejsze. Ma wszystko, co potrzebne, tak świeżo, tak smacznie, tu nasza Biedronka, nasza Biedronka. Daj się zaskoczyć jakością Biedronki, codziennie niskie ceny. Daj się zaskoczyć jakością Biedronki, codziennie niskie ceny.
Daj się zaskoczyć jakością produktów z Biedronki.
Codziennie niskie ceny.
Rozrzutność nie jest w moim stylu, dlatego do dzisiaj miałem cztery karty SIM do różnych sieci. Teraz wystarczy mi jedna. Play na kartę z formułą cztery zero, dzięki której es em esuję i dzwonię bez limitu do wszystkich. Z Orange, T-Mobile, Plus, Play i na stacjonarne, po doładowaniu za darmo. Ogarnij to na play kropka p l i leć po starter.
Play.
C Z B dziewięć Box podkreślenie D R V A W dwieście dwa U Y dziewięć Love. Było do tej pory nieznanym pasmem. Nikt nie wiedział, co tam jest. Ale tam jest Kacper Gaming i znajdziecie tam poradniki i gry.
Dzień dobry i witam w kolejnym odcinku losowania dziewięciolotto. Do losowania zgłosiły się dwie osoby, czyli Lisiu i Krzysiek.
Niestety żadna z nich nie wygrała. Natomiast dzisiejsze losowanie to numerek dziewiątka. Piszcie jedna cyfrę od jeden do dziesięciu. To by było na tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku.